Wirusolog, jest bardzo źle. Doktor Michał Sutkowski, jesteśmy u szczytu trzeciej fali. Jest bardzo źle, jesteśmy u szczytu trzeciej fali. Musimy się starać, żeby nie było kolejnych rekordów, powiedział prezes warszawskich lekarzy rodzinnych doktor Michał Sutkowski. Zdanie Sutkowskiego jest wyraźnie inne od tego, które przedstawił Wojciech Andrusiewicz. Rzecznik resortu zdrowia mówił dziś, że nie jesteśmy jeszcze pod szczytem nawet tej trzeciej fali. Ministerstwo Zdrowia poinformowało dziś o zakażeniu koronawirusem u dwudziestu pięciu tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu ośmiu osób i śmierci czterysta dziewiętnastu chorych. Za gwałtowny wzrost zachorowań w Polsce odpowiada teraz brytyjska odmiana koronawirusa. Transmisja wirusa odbywa się swobodnie, gdyż wiele osób nadal nie przestrzega reżimu epidemicznego, powiedział doktor Sutkowski. Zdaniem doktora Sutkowskiego konieczne jest podjęcie radykalnych środków. Trzy tygodnie lockdownu? Lockdown w tej sytuacji jest konieczny. Powinien być nawet szerszy niż proponuje resort zdrowia, może należałoby go zaostrzyć, ale to zostanie poddane jeszcze analizie. Trzy tygodnie ostrego lockdownu wyprowadziłoby nas na prostą. Wprowadzenie radykalnych rozwiązań spowoduje, że szybciej dojdziemy do celu, powiedział. Na razie resort zdrowia informuje, że od soboty do dziewiątego kwietnia w całym kraju zostaną zamknięte hotele, ograniczona działalność galerii handlowych, zamknięte będą kina, teatry, baseny i obiekty sportowe, a uczniowie klas jeden trzy szkół podstawowych wrócą do nauki zdalnej. Zdaniem doktora Sutkowskiego należy nadal przypominać o bezwzględnym nakazie noszenia maseczek, także w miejscach pracy, nie gromadzeniu się, uświadamiać społeczeństwu, jak wiele zależy od nas, od naszego odpowiedzialnego zachowania. Z egzekwowaniem prawa mamy ogromny problem. Nie może być tak, że władza i eksperci wydają rekomendacje, które nie są respektowane przez część społeczeństwa, powiedział. Doktor Sutkowski przestrzega przed leczeniem się na własną rękę i przed zbyt późnym robieniem testów przeciw COVID dziewiętnaście. Ekspert grzmi, tak nie może być, nie może być takiej sytuacji, że osoba, która źle się czuje, nie zgłasza się do lekarza, leczy się sama, chodzi i zaraża innych. Zdarza się, że pacjenci zgłaszają się za późno, z wysoką gorączką, niską saturacją, powiedział. Dodał, że choć nie ma celowego leku na koronawirusa, to nie odstajemy od świata i leczymy naszych pacjentów. Na razie nie brakuje również miejsc w szpitalach i respiratorów, chociaż w Warszawie prawie wszystkie są już zajęte. Są natomiast braki kadry medycznej, zwłaszcza anestezjologów. Zdaniem doktora Sutkowskiego szczyt epidemii może być różny, może długo utrzymywać się na wysokim poziomie zachorowań. W zwalczaniu epidemii pomogą radykalnie szczepienia, ale na ich efekt w Polsce musimy jeszcze poczekać.
Idzie wiosna, jest coraz cieplej, będziemy przebywać więcej czasu na świeżym powietrzu i wietrzyć pomieszczenia, co także wpłynie na ograniczenie rozprzestrzeniania się koronawirusa, powiedział doktor Sutkowski.